Sorry, że tak omijam ten... O, pająk, gdzie jesteś, panie pająk? Gdzie oni są? Fuck, fuck them. Gdzie ty jesteś? Jeszcze woda jakaś, kurde. Chwila, ja tu tutaj... Czy tutaj jest ten kanion, co ja go tak nienawidziłem? <laughs> Nie, chyba nie. Nie wiem. Bo raczej nie jestem super blisko domku. Oj, co się stało z myszką? Nie jestem jakoś super blisko domku. Żeby to było to. Hmm. Średnio mam zamiar go eksplorować, bo nie lubię kanionów. Jak już mówiłem wiele razy. Ale mogę wam... Chociaż nie, ja tu byłem przecież. Tam jest lunch. Aha, to nie w tą stronę. Jest żelazo. Tam gdzieś poszedłem, w dół. Tam w prawo. Jest lawa jakaś. Aha, to jest to miejsce. Aha. Spoko, czyli jestem super blisko tej skrzynki. W sensie trzydzieści metrów. <clears throat> No, powiedzmy, że blisko. W sensie to jest już jak wychodziłem. No, jest tutaj. <clears throat> Ja wiem, chyba tutaj nie ma już żadnych cave'ów. Jest węgiel, sobie go wezmę. Od... A czemu by nie? No i naprawdę jest taka kopalnia wszystkiego. Te kur-, kurczaczki mi się kończą, to źle. Musiał pozabijać biedne kurczaki. Też mam, będę miał zboże, może... O, redstone, proszę bardzo. Może tak mi się z-, uda diamenty? <laughs> Ale redstone'a. No właśnie. Proszę bardzo. No nie! Ej, no jaki kurde pieprzony lawa. Zresztą może być więcej. Witaj, panie lawo. Pani lawo raczej. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Trudno. Miałem tam diamenty. Hmm. Może tutaj będą? Wątpię. Już raczej nie ma. Ja to zalepię na wszelki wypadek. Nie podoba mi się to.
Nie, raczej nie, nic nie będzie. Też fajny <laughs> był ten diament. Taki pojedynczy, ale jaki miły. Z strony Mojangu. Nie, ja tu już wychodzę stąd, bo tu jest lawa. Wszędzie. <laughs> Miły ze strony Mojangu. O, tam jest snajper. Ja go też ze snajpy. Cyk. I cyk. O, chyba mi się nie chce tego eksplorować. O, tam jest cave jeszcze. No nie widziałem go wcześniej. Albo widziałem, a mi się nie chciało, zobacz. Czy zobaczę. Nie pamiętam. Pan Creeper? Cześć, pani Creeper. Ha, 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 ha. Dobra. To mi się podoba. Nic nie widzę, cholera. A, tutaj nic za bardzo nie ma. Jakie chamskie. Teraz to Mojang był hamem. Hamem. Nie no, generator. Tam jest troszeczkę żelazo. To po żelazo nie warto lecieć. Jestem na jedenastym poziomie, czyli tutaj gdzieś może być dalej diament. Ja wiem, może sobie pokopię trochę, tak, tak od. Mm, może będę miał drugi raz szczęście. A co? Dobra. Teraz będzie przyspieszenie, już mam szczęście do... No, miałbym szczęście, jakbym poszedł do przodu. Kolejny raz, ja nie mogę. Coś chyba nie mogę mieć dzisiaj szczęścia. Też tutaj jest jakiś cave, z tego co widzę. Albo coś w rodzaju cave ala wypełniony lawą. Nic ciekawego chyba. No chyba nic ciekawego. To kopiemy dalej. Fedrujemy. <laughs> Oj. Właśnie w sumie jak ze Śląska jestem, to powinienem dużo węgla kopać. I w sumie tak robiłem, nie? O, emerald, proszę bardzo. Mam nadzieję, że nad nim nie będzie lawy. Ale nie kapie z niego nic tu. Nie ma. Przynajmniej w takich cave'ach, znaczy jaskiniach zrobionych, znaczy korytarzach powiedzmy, zrobionych przez... Hmm, chwila, nic nie widzę. Przeze mnie nie ma potworków. <laughs> Okej. Ale tu ciemno, ja nie mogę. No to jest ten minus, że... Dobra, nie, to jest bez sensu. Też chwila, co tam jest takie pomarańczowe? To jest do Dungeon Zombie. Nie jestem pewny, czy chcę to kopać dalej.
O, co tam była ta lawa? No to, hmm, nie wiem, może się kierujmy do domku jednak mimo wszystko. To nic nie będzie, wątpię. Dobra, jeszcze w tą stronę się pokopiemy, sorry. Ja lubię diamenty, naprawdę. Dobra, wracamy stąd, bo już ta lawa mnie doprowadza do nie wiem czego. Teraz gdzie jest wyjście? C, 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 wyjście? Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Tam jest wyjście. Ja nie mogę, sto czterdzieści metrów. Wydaje mi się, że sobie zrobię hop, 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 hop. Takie spiralne coś do góry. Może mi się coś jeszcze uda znaleźć. Dobrze, tak więc myślę, że nie ma sensu na to patrzeć, jak się tutaj męczę z tym. Chociaż chwilę. Tam był jeszcze, było jeszcze jedno zejście, nie? Sorry, ale to było chyba, nie? Gdzie jest... Gdzie jest, gdzie jest skrzynka? Tam jest skrzynka. To jest moje nieszczęsne przekopanie. Jest skrzynka i gdzieś tutaj jeszcze było jedno, nie? Jeden, jedna odnoga, powiedzmy. Była tutaj, tak? Nie, tutaj jest woda jakaś. A ja tego nie zostawiłem na pewno. Nie, to nie tutaj. Jak ja byłem przy tej skrzynce, to skąd ja tu przyszedłem? Chyba nie stąd. Bo zostawiłem, są takie piękne schodki. A tutaj nie. Hmm. Chyba stąd, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczę. Tam było, była jeszcze jedna odnoga tego korytarza. Chyba tak. Tak mi się wydaje. Tak, to jest tutaj. Dobrze. To sobie jeszcze przejdziemy trochę. Jak jest okazja, to można korzystać. Bo wątpię, że do tego cave'a kiedykolwiek wrócę. A... Znaczy no wrócę po skrzynkę, wiadomo. Ale nie wiem. Czy będzie mi się chciało, super. No, jak będę miał e, troszeczkę więcej, znaczy jak będzie trochę bardziej zaawansowana gra, to hmm, będę mógł sobie robić skrzynki e, enderowe, nie? E, gdzie są pochodnie? Są pochodnie. Tutaj gówno jest, tak? Dobrze myślę? Tak, tu jest gówno. Oprócz węgla, dobra. Węgiel nie jest gówno. Ho, ho, ho. No to będzie naprawdę długa seria odcinków. Czy sorry dla wszystkich, którzy nie lubią cave'ów, ale ja uwielbiam i muszą się z tym liczyć. Że też lubię węgiel. <laughs> O, tutaj jakiś zostawiłem. Jakim cudem. Tutaj jedziemy dalej.
Hmm, chyba tu nic nie ma szczególnego. Dobra, wracamy powoli. Ale spróbuję cave'ami. Chociaż nie, tam coś jest? Jest. <laughs> O, jednak nie. Dobra, dokopiemy sobie ten węgiel i lecimy z powrotem do domku. Muminka. <laughs> Nie, jeszcze nie mam domku Muminka. Chociaż to jest dobry pomysł, żeby zrobić domek Muminka. <laughs> Z niebieskiej wełny będziemy mieli tego dużo. Hmm. Kto mi tutaj szkieleci? O, jeszcze tu jest droga. Ha! <laughs> Sorry. No, ale przynajmniej idziemy w stronę wyjścia. No, jednak nic z tego. Dupa. Mm, dobra, czyli wracamy już sobie spokojnie do domku. Tam coś jeszcze jest? Tak, tam coś jeszcze jest. <laughs> Nie, tak, tak można lecieć na okrągło. Tam coś jeszcze jest, tam coś jeszcze jest. I będzie odcinek stupięciominutowy. A nie, skąd się to wzięło sto pięć minut? Hmm. <gasps> Wolucie! Więc tak sielankowo opowiadam o stu pięciu minutach odcinka, a ty mi tutaj przeszkadzasz. Najlepsze jest to, że nic nie widzę. Ja, co tutaj jest? Tu jest. Ej, tu jest, są dwa szkielety. Tylko żebym teraz nie umarł, co? Czy tam snajper? No wypadaj stąd. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Dobra. To było stresujące troszeczkę. No i następny, ja nie mogę. Tam jest spawner jakiś kolejny. Cios za cios, nie? Dobrze. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tego gościa. Tam ktoś się znowu kręci, tak? Tak. Pan Creeper. Nie chcę, żeby mi emerald stmuknął. Dlatego go potraktuję snajpą. Kto mi tutaj... No ja pierdzielę. Kto mi tutaj rozwalił system? Ja to nie wytrzymam. Chyba naprawdę muszę się stąd wynosić. Ojeju. Dobra. Chyba naprawdę mnie tu nie chcą. Dobra, ja sobie zrobię troszeczkę rzeczy, żeby nawet pochodni nie mam cholernej. Ja sobie zrobię trochę rzeczy, żeby hmm, jako tako stąd wyjść. Hmm, węgiel, cyk, cyk. trzydzieści dwa pochodni, niech będzie. Hmm, dobra.
Przecież tam widziałem emerald. Tak, tam jest emerald. Tu jest moja strzała. Tu jest emerald i ze żelazo. I zejście na dół. Ja tam idę. Sorry, pani creeperze i spółko, ale ja tam idę. I kolejny emerald. Tam jest kolejne zejście. Ha. Cave'y mówią, że mam tu zostać, a creepery mówią, że mam stąd spadać. Kogo głos wybieram? Cave'ów. <laughs> Jak cave głos. Um, Nie to, żebym był fanem jakimś, nie? Ale w ogóle tak jakoś mi się skojarzyło. No nie, jednak jest dupa, nie zejście. Zatem jestem na dwudziestym poziomie. A tam jest węgiel. <laughs> Nie, nie będę tego kopać. Słyszę jakiegoś zombiego. Coraz wyraźniej. To jest co? Kolejne gówno. Ja nie mogę. Same gówna mi dzisiaj spotkają. Dobra. Miecz w dłoń. W sumie dobry tekst do piosenki o rozstaniu. Jak creepera głos usłyszałem ją. <laughs> Dobra, wezmę sobie ten węgiel, bo mnie prześladuje już. Prześladował was kiedyś węgiel? Tak, że aż straciliście kilofa? Kilof to jest podstawa. Zwłaszcza, że coś harcze mi przy pod nosem. O, co tam? I już mam bardzo mało strza- y, tych pochodniów. Dlatego sobie zrobię trochę więcej. Wszystkiego. Tak, dwadzieścia cztery. A w sumie jeszcze jeden, nie? Kilof. Mam super mało miejsca wokół. To nie jest zbyt dobrze. Zaraz będę miał trochę więcej. Dobrze, myślę, że to sobie zwrócę. Kto mi tam się pali? No kolejny creeper, nie. Emerald? Aj, jak ja to lubię. W sumie bardzo fajnie, że dodali emerald. Nie, ja idę na dół. Do góry na dół, do góry na dół. Ciągle się nie mogę zdecydować, gdzie idę. Ale ciągle mnie ciągnie do na dół.
Mm, mm. Do diaksów, nie? <laughs> Oj, ściana mnie spotyka. Czyli jednak muszę zostać. Znaczy, jednak muszę iść do góry. Jeszcze miałem znaleźć tą skrzynkę, która jest dwadzieścia pięć metrów ode mnie i nie jestem pewny, czy tam chcę iść. Ale myślę, że nic mnie nie zabije. Co ja powiedziałem? Nic mnie nie zabije? To lepiej tam pójdę. Więc co? A, tylko nic. Mm. Gdzie jest, gdzie jest skrzynka? Tu jest skrzynka. Kto to był? Im szybciej do skrzynki, tym lepiej. piętnaście metrów. trzynaście. Jakaś woda, co? O. Sorry, że spadernę, ale life is brutal. Mm. No, trochę tu skarbów mam już. I do kolekcji. I dla do kolekcji. Pyk. Trochę węgla. Dam. trzydzieści dwa chcę mieć. Dobra, szesnaście tego, to mogę wywalić, to mogę wywalić, to mogę wywalić, to sobie zupełnie, to mogę wywalić, to mogę wywalić, to mogę wywalić, to mogę wywalić, to mogę wywalić. To mogę wywalić. To zostawiam oczywiście. Dobra, powoli się ta skrzynka zapełnia. Wiaderko? Skąd dostałem wiaderko? Wow. I wracamy już, dobra. Może kiedyś jeszcze sobie poszukam diaksów, ale nie mam zamiaru teraz tego robić. Idziemy sobie cave'ami do góry. Już całkowicie. Chociaż... <laughs> Wow. Wow. I must do it. Teraz to jest nauk. Ach. No przy okazji trochę żelaza sobie jeszcze dokupiemy. Nie, ja już sobie, ja sobie chyba schodkami pójdę, bo cave'ami nie mogę, bo zawsze coś w dół znajdę. O. Ee... Dobra, teraz już będę spełniony. Całkowicie spełniony będę. A jednak warto było, widzicie? Widzicie, jak warto by zostać w cave'ach? Ja sobie to ob- obkopię, żeby nie było żadnych niespodzianek.
Okej. Okej, okej, okej. Jej. Uff, teraz, żeby nie zrobić głupiego błędu jakiegoś. Typu poprosić Creepera o pomoc. Mówiłem, to nie jest zbyt dobry pomysł, prosić Creepera o pomoc. Eee, skrzynka jest tam. Miecz w dłoń. Teraz się skończę, ale co tam? Mm, nie powinienem tak zostawić otwartego. Diaksy. Okej, dorzucę jeszcze do pieca. Dobra, i wracamy już. Niestety. Może kiedyś jeszcze zrobię odcinek z cave'ów, albo nie, na pewno zrobię odcinek z cave'ów, bo w cave'ach jest dużo redstone'a. W sumie gdzie jest druga skrzynka? Nie ma drugiej skrzynki? Tam jedna skrzynka już była, nie? Mi się wydaje. Będę musiał zobaczyć. Jest domek, tam jest wyjście. Aha, chyba ją zebrałem, tak mi się wydaje. I usunąłem, tak. Już kojarzę. Skrzynka trzy, spoko. Mm, chwila, zobaczę te skrzynki. No, jedna skrzynka jest. <laughs> Będę tu wracał dużo razy. Po węgiel chociażby, nie? Bo tu jest takie pewne miejsce naprawdę. I chyba tutaj się podkopię do góry, żeby już było wyjście takie porządne. Z schodkami trzy na trzy, żeby nie było dwa na dwa. Chociaż tak jak będzie kolejka, to będzie zupełnie inaczej zrobiona. Będę ją pod ziemią ciągnął. Dobra, myślę, że już tutaj możemy sobie, nawet przy tej skrzynce możemy sobie zrobić zdjęcie. <laughs> Nie, nie zrobić zdjęcie. Yy, chociaż zrobimy zdjęcie skrzynce. Skrzynka trzy. Już lecimy do wyjścia. Dobra, to na pewno przyspieszę już, żeby mi się nie nudziło. No nie, no nie. Nic nie widzę, znowu nic nie widzę. No nie mówcie mi, że to jest ten cholerny wodospad, który zalepiłem. Okej.
<laughs> No nie. Oh, damn it. Chyba jednak zrobię schodkowo. Tak jest łatwiej. Chwila. No, zasunąłem, zasunąłem spiroletę, także już powinno być lepiej, jeżeli chodzi o to, co widzę. Dobrze, teraz także przyspieszam. I albo widzimy się za chwilę nawet, bo to nie ma sensu tak takiej rzeczy przyspieszać. To jest... Chyba że natrafię na jakieś cave'y, to zobaczę ewentualnie podczas montażu, jak to wyjdzie. Także, także, także. No, już nic nie mówię. No, jakiś pająk cholera. No ja pierdzielę. Nie chcę do cave'ów. Naprawdę chcę do... No, nie, ch nie chcę, nie chcę, Marek, nie chcesz do cave'ów, Marek, nie chcesz do cave'ów, nie chcesz do cave'ów. Nie chcesz do cave'ów. No, tu, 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 tu. Nie chcesz do cave'ów, Marek, słyszysz? Nie chcesz do cave'ów. Marek, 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 nie chcesz do cave'ów. Nie słyszysz tego zombiaka, nie chcesz z nim walczyć. Naprawdę nie chcesz z nim walczyć. Naprawdę nie chcesz z nim walczyć. Nie chcesz. Jej, jestem na zewnątrz. Jestem przy pustyni. Co za debilny pomysł, żeby się wykopywać w pustyni. O, kurczaczek to cię od razu. Kto mi tu kupę zrobił? Który? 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 No tam ktoś. O, jajeczko. Witaj, panie Creeper. Dup, nie? Jednak nie? Bardzo dobrze. Cyk. No jedyny problem, żeby zrobić, e, zrobić, zrobić sobie e, enchanting table, to jest to, że nie mam zupełnie, mm, no, jak to się nazywa? Hmm.
No. Nie, za dużo ich tu jest, za dużo ich tu jest, za dużo ich tu jest. Jest creeper. Że nie mam... No kurczę, czego nie mam? Nie mam trzciny cukrowej. Musiałbym ją zna... O, jest trzcina. Nie, to jest kaktus. <laughs> Goni mnie jakiś pająk, czy co? Tak, właśnie. O, nawet skończył mi się miecz, ale fajnie. Skończył mi się miecz. Mam tylko żelazny. Ten idziemy do domku. Już widzę jasność bijącą z No, idźmy już, idźmy, ja już chcę, chcę wrócić. O, akurat jajko, dziękuję ci, kurkoma. Trzy mięska tylko mi zostały. Dobrze. O. Mam trzcinę cukrową jednak. O, to dobrze. No myślę sobie, że na następny odcinek moglibyśmy sobie zrobić farmę zautomatyzowaną oczywiście trzcin... <laughs> Cześć kurko. Trzciny cukrowej. Zautomatyzowaną w pełni. Znaczy no w pełni. No w pełni raczej. Farmę trzciny cukrowej. Caps lock. Ja sobie poplanuję, jak to by mogło wyglądać ewentualnie. I, i, i. No i na następny odcinek się widzimy. Ja już sobie wyciągnę wszystko z tamtych, z tamtej skrzynki. E, skrzynki, którą tam zostawiłem gdzieś. Przepraszam. E, którą tam gdzieś zostawiłem. Daleko, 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 daleko. E, możliwe, że sobie też trochę obsydianu powydobywam. E, no. Także widzimy się w następnym odcinku. E, przepraszam osoby, które nie lubią e, odcinków z cave'ów za to, że był super długi odcinek z cave'ów, zapewne podzielony na parę. Co to jest? O, blok emeraldu. A jakby co, to nie mam tego, tego, tego. I jeszcze raz przepraszam was, że sobie uratowałem życie w tamtym momencie. No, no trudno, sorry. O, mam pomysł, mam pomysł. <laughs> Teraz się zabiję. E, jak się zabija? A, nie chce mi się zabijać nawet. Dobra. Tak więc dziękuję wam serdecznie za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku, jak już wspomniałem, będziemy budować gdzieś tutaj, może pod ziemią zobaczę, farmę zautomatyzowaną w pełni, jak to się nazywa? Trzciny cukrowej, tak żeby móc zrobić sobie książki, żeby móc sobie zużyć nasz wspaniały trzydziesty czwarty level. Właśnie, jakbym się wtedy zabił, to, to bym nie miał tego levelu. Także jest z tego korzyść jakaś. No, dobrze. Tak więc dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za uwagę. Do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!